Partnerem kanału jest Farmer, tunele foliowe. Siemano, w poprzednim odcinku szykowaliśmy tunel, mianowicie wyrzucaliśmy z niego wszystko, co niepotrzebne. Plastiki, wężyki, no po prostu wszystko. I dzisiaj pora to wszystko posprzątać znowu, tak jakby, tylko już sprzed tuneli. No bo ja jak już robiłem tunele, to sobie to wynosiłem po prostu na zewnątrz. I teraz to mi będzie to dużo łatwiej wysprzątać, niż to sprzątać na bieżąco w pewnym sensie. I mamy, proszę was bardzo, sznurki do wysprzątania. Tam leżą słupki, które trzeba posprzątać. Wężyki do podlewania. Uwaga, o tu więcej słupków. Te wszystkie złączki przewodów też trzeba będzie posprzątać. I tym się zajmujemy. I przy okazji zdjąć już tyłki z tuneli. I co no, taki plan na dzisiaj. I mówię, jak się dobrze pójdzie, to jeszcze wykopiemy krzaki. Znaczy się, biorąc pod uwagę fakt, która jest godzina, to na bank będę to robił przez 2 dni, no bo jednak trochę pracy jest. Posprzątać to mi szybko pójdzie, ale zdjąć te wszystkie tyłki, poskładać, odkopać, no to już trochę potrwa. 4 lata łączenia pogryzionych przez drutowca wężyków albo przeciętych przypadkowo nożem. I to wszystko kosztuje złotówkę albo 2 złote, już nie pamiętam. I tego tu mam tyle, że w samych tych złączkach, jakby nawet to ktoś gwiznął, to tu jest 500 zł tak naprawdę. O, bo to jest tak tylko parę kupek wszędzie. I tak po troszeczku, po troszeczku, proszę was bardzo, pieniądze się poniewierają, ale jak dobrze to jest na parę lat, a nie tylko na rok. Kolejna kupeczka bezpośrednio złączek i chyba tu jest więcej niż 500 zł w tych złączkach. I powiedzcie wy mi, co tu miało podlewać, jak ja tyle złączek mam. Tu więcej czasami złączek było niż węża, normalnie. Witam, chciałem tylko przypomnieć, że partnerem naszego kanału jest Farmer, tunele foliowe. I z tej okazji chciałem Was zaprosić do pierwszego linku w opisie, gdzie z kodem TUNELOWE macie zawsze 5% rabatu na cały asortyment, a asortyment się powiększa. Mamy już włókniny, agrotkaniny przed chwastami, folię czy takie taśmy bezpośrednio do naprawy folii. I jest czym wybierać, listwy, spinki, po prostu wszystko. Zapraszam Was do pierwszego linku w opisie. Powiem szczerze, sam nawet nie wiedziałem, że ja tyle tych złączek przez te 4 lata kupiłem. Ale jak widać kupiłem. No ale jak wiecie, jak były dziurki, to się dokupywało, dokupywało. Albo przecież i tak, jak to się mówi, to się nie psuje, to się zużyje później. No i mamy galantową liczbę. Dobrze, że w tym roku już postanowiłem wywalić te wężyki, a nie jeszcze je lepić, bo jeszcze więcej by tego poszło. A ja już miałem taką fazę, że przykładowo jak była gdzieś dziurka, to żeby zaoszczędzić złączki, to wymieniałem od razu 10 metrów, bo miałem plus 4 złączki, jak to się mówi. O, plus 4 złączki.
Nawet na palcach nie potrafię pokazać, jestem trochę zamotany. A teraz bierzemy się dalej za robotę i ładujemy bezpośrednio słupki. Tadam, te słupki idą na to ustrojstwo. Nie wiem, czy to ustrojstwo wytrzyma ten rok. Mam nadzieję, że jeszcze w ten rok przeżyje i się nie rozleci i nie będę nic musiał na szybko ratować. W słupkach bezpośrednio na tej ala skrzyniopalecie najlepsze jest to, że po prostu mogę sobie podjechać pod tunel i biorę sobie 15 takich słupków do ręki i sobie idę przez jeden rządek i później z powrotem. Tadam, wyzbierane, no słuchajcie, no troszeczkę tego było, ale jeszcze nie wszystko. Jeszcze z dwóch tuneli, natomiast no nasza, że tak to powiem, taka paletka nie rozleciała się. Mamy sukces, trzeci rok nam służy, ale w sumie to się odsunę od <laughs> niej. No i co, jeszcze zostało nam tak jakby 300 rurek, ale to już musimy bezpośrednio na łyżkę, na traktor i po prostu wysypać obok tego. No troszkę przymałe to zrobiłem, ale jakbym to zrobił większe, to by była większa szansa, że szczeli. Nie szczeliło, cieszymy się. Bieremy się za sprzątanie dalej, pewnie już kolejnego dnia, bo dzisiaj pójdę obrządzać. I zbieramy po prostu śmieci do Big Baga, żeby to po prostu oddać na koniec roku na te odpady rolnicze bezpośrednio. Mieliśmy się widzieć kolejnego dnia, powiem wam szczerze, minął tydzień, bo dużo rzeczy się działo, między innymi pogoda troszeczkę mi popsuła, było innej pracy, na przykład przebieranie ziemniaków i tak dalej, i tak dalej. I co wam mogę powiedzieć? Coś nie coś sam zrobiłem, na przykład zdjąłem wszystkie tyłki, no niestety bez was, bo jak miałem chwilę czasu, to tu po prostu przychodziłem. Jeszcze coś tam zostało tutaj przykładowo takiego wyjąć, złożyć, co też będę chciał wam pokazać, ale wszystkie śmieci na przykład już mamy wyzbierane. I o, i tak to jest. Czyli plan jest następujący na ten moment. Tę resztę tyłków zamierzam wam pokazać, jak je składam i tak dalej, i tak dalej. Później zbieramy już wszystkie maty, pozbieramy jeszcze resztę słupków i wykopujemy już dzisiaj na bank krzaki. Tak jak wam to mówiłem, ja większość pracy zrobiłem w tak zwanym międzyczasie i tutaj widzicie bezpośrednio, jak tylko już resztę ziemi zabieram bezpośrednio z tego tak zwanego tyłka, przynoszę go, składam. A z kolei w kolejnym odczepiam go bezpośrednio od góry, no bo ziemia już jest całkowicie odkopana.
I na sam koniec zabezpieczam to wszystko przed wiatrem, żeby mi tej folii po prostu nie wyrwało, bo nie pamiętam, czy mówiłem, ale w tym roku planuję pierwszy raz nie ściągać tej folii. Dlaczego? Ano dlatego, że planuję posiać tam poplon i to jest główny powód, a po drugi nie planuję żadnych wakacji w tym roku i będę cały czas na miejscu, więc jeśli będzie wystarczająca ilość śniegu, to zrzucę ją sam. No i dobra, jak widzicie, wszystko już zostało zabrane. Zaraz przyjeżdżamy traktorem z łyżką i zabieramy wszystkie maty. Nie wiem, czy je widzicie, czy ich nie widzicie. No trudno, słońce mnie razi w oczy. Ale widzieliście też jeszcze zabezpieczanie folii i tam, jak mieliście tą wstawkę głosową moją, nie powiedziałem wam jednej ważnej rzeczy. Po co to tak właściwie robimy? Po to, popatrzcie, zaczęło mi zdejmować bezpośrednio folię z tunelu. A w tym roku, jako już z Patką nie lecimy, najprawdopodobniej, no nie no, nie lecimy na żadne wakacje, to folię sobie zostawiam na tunelach, nie zdejmuję ich. Więc zaraz zabezpieczamy znowu od nowa ten tunel. Zbieramy już wszystkie maty. Zaraz idę je powiązać, też wam tu pokażę. I co? I może się uda w końcu wykopać dzisiaj tę paprykę. Maty, które właśnie widzicie, towarzyszą mi tak naprawdę od drugiego sezonu i wiele osób się mnie pyta: Karol, skąd wziąłeś te maty? Ale na to nie ma zero-jedynkowej odpowiedzi. Po prostu mój znajomy ma produkcję desek kitarasowej i jemu po prostu zalegało to jako odpad, którego nie mógł zutylizować, a ja stwierdziłem, że pasuje idealnie do tunelu.
Przypomniałem sobie właśnie, że żeby w ogóle zebrać tematy, to słuchajcie, ja mam jeszcze podlewanie rozłożone i nie wiadę sobie od tak traktorem tam, no bo pogniotę wężyki, rury bezpośrednio i trzeba je wszystkie powydostawać. No to co no, idziemy, rozkręcamy, wyciągamy wszystko i zbliżamy się powolutku do przodu.
Co do odpinania wszystkich węży, jest to głównie zrobione po to, żeby woda, która w nich zalega w przypadku dużych mrozów, no nie popękała nam tego przewodu. Ważne jest też, o czym nie powiedziałem, żeby wszystkie zawory, które tam mamy, też pootwierać, żeby powietrze też tam na pewno wleciało, a nie, że któryś jest zamknięty, bo zawory też mogą postrzelać i głównie po to się to robi. A tak wszystko jest już ze mną około 5 lat, czyli od pierwszego sezonu.
Ale mi się schodzi z tym nagraniem. Węże z wodą wyciągnięte. I co? No już ostatni etap po prostu naszej dzisiejszej zabawy. No przedostatni. Wykopujemy te słupki. Na bok je przytwierdzimy. I jak je przytwierdzimy na bok, no to już będzie można w końcu to wyorać. Ha, ale zeszło. Ja cię kręcę.
Słupki, które widzicie, są z moich tak zwanych nowszych tuneli. I po co w ogóle je zakopałem, a nie zostały takie typowo przejazdowe? Ano dlatego, że w przypadku bardzo, ale to bardzo dużego wiatru powierzchnia tyłka tej folii, która nam to zagradzała, była zbyt duża i ta folia po prostu pękała albo strzelały spinki i się, że tak to powiem, urywała. A kołek rozdziela nam to i też trzyma tą folię i no po czasie stwierdzam, że to jest konieczność.
I tak oto prezentuje się ładny przelot przez tunele, że będzie można sobie to przejechać w te i nazad i jeszcze raz w te. Widzicie, jak ładnie się rzędy zgrywają, nawet nic bardzo właśnie nie widać. Wszystko jest równiusieńko. I po to coś takiego się robi. Raz a solidnie, tylko dużo przygotowań pod to raz a solidnie. I schodzi się, tyle. Idę po traktor w końcu.
Wykopywanie krzaków kopaczką. Jaki to jest luksus. Ja pamiętam, jak te wszystkie tunele, każdy krzak ręcznie wyrywałem i wszystko później widłami wynosiłem ręcznie. A teraz trochę technologii do mnie doszło, a kopaczką mogę też sobie pozwolić na wykopywanie, bo po prostu układ sadzenia papryki w moim gospodarstwie, jak widzieliście pewnie od samego początku przy sadzeniu, jest zrobiony tak, że się to zbiega bezpośrednio z redlinami kartofli. I muszę tylko bezpośrednio, że tak to powiem, wyciągnąć te krzaki, wyrwać te krzaki od brzegów.
Tak to się prezentuje. Chciałem wam pokazać bezpośrednio. Ja sobie przychodziłem w międzyczasie odrywać się od roboty i sobie poukładałem to na takie małe styrtki. Zaraz będziemy to wypychać. Patrzcie, jaki ładny układ korzeniowy. Naprawdę ładny w tym roku akurat. No co mogę powiedzieć na tym? No to mi się udało. Nie udało się zbierać papryki miesiąc dłużej, bo przymrozki, ale reszta się udała. Zaraz bierzemy to, wypychamy i tak naprawdę kończymy ten sezon. Jeśli chodzi o krzaki, to wypychamy w głównej mierze te takie wszystkie, że tak jakbym powiedział, zdrewniałe części. Jakieś liście papryki, to niech sobie zostanie w ziemi, tylko to, co będzie miało bardzo ciężko się rozłożyć. Bo w pewnym sensie nasza papryka to jest drzewo. To jest takie, nie tak łatwo to połamać. Popatrzcie sobie, o, no drzewo, jak to się mówi. I to by się tu nie chciało rozkładać, to by trzeba było dzikie specyfiki robić. A tak wypchniemy, to się będzie powoli przez 2 lata rozkładać i mamy nawóz. Po prostu w innym miejscu kiedyś się to zużyje, a pole jest czyste. Mogę tu już z automatu coś siać i jest picobello baja. Witam Was bezpośrednio na finiszu tej całej uprawy i dzisiaj chciałem Wam pokazać takie urządzonko. Jest to sklejak, po prostu straszny sklejak, jak sobie możecie zauważyć bezpośrednio. Natomiast widły od wożenia bel, od wywożenia obornika podjeżdżamy bezpośrednio pod te kubki z papryką i wszystko wywozimy przed tunel. Dlaczego przed tunel, a nie gdzieś indziej? Bo stąd już się to będzie łatwo nabierało turem. A tutaj no mój traktor z turem jest dość wysoki, no nie jadę do tunelu i trzeba sobie jakoś radzić, więc powoli, powoli tym oto sprzętem, który tu widzicie, wywozimy to wszystko.
I teraz odpowiem od razu na pytanie, które może Was zastanawiać. Karol, a dlaczego Ty to poskładałeś na takie kubki, zamiast to od razu wszystko jak leżało powypychać ziemią? Ano powód jest następujący. Przede wszystkim wyczerpałem sobie większość ziemi z korzeni, robiąc to widłami, przez co no nie wywożę tej ziemi z tunelów i nie będę jej musiał tak naprawdę w niedalekiej przyszłości dosypywać. To jest najważniejsze. A po drugie, dlaczego nie przepchnę tego wszystkiego właśnie do końca, tylko to podbieram do góry i wywożę. Po pierwsze, traktor nie ma siły, żeby to wszystko wypchnąć, bo tego jednak jest masa. A druga sprawa, jeżeli zaczynamy to pchać, no to też zaczynamy wypychać ziemię. A podnosząc, no jadę później po tych dołkach, ta ziemia też się wytrząsuje i tak to się prezentuje.
I to tyle w dzisiejszym materiale. Jak widzicie, tunele zostały puste. Ja zapraszam Was na mój kolejny materiał, w którym będziemy siać sałatę lodową, masłową, patchoi i tak dalej, i tak dalej. Już mam to nagrane na zapas, także powinno być już bezpośrednio w środę. Później będziemy siać w tych tunelach bezpośrednio poplony, którym będzie jęczmień ozimy. I później chyba będziemy brali się powoli za remont traktorów. Mianowicie, no trzeba troszkę ponaprawiać. Od MFA 255 przez wymianę olejwy, Maseju 7614 <laughs> przez wymianę sprzęgła w same.